Kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie do posłuchania legendy pod tytułem Syrena autorstwa Artura Oppmana. Syrena. Widzieliście ją, tę syrenę niby, kumie Szymonie? Widzieć nie widziałem, kumie Mateuszu, bo drzewa przesłaniały źródełko, a bliżej podejść bałem się jakoś, alem słyszał, jak śpiewa. Alboż to syreny śpiewają? Jakże to? Nie wiecie o tym, kumie Mateuszu? Śpiewają i jak jeszcze? Głos to ci się tak rozchodził po Bugaju, po Wiśle, hen, aż za rzekę, jakoby właśnie dzwonek srebrzysty dzwonił. Słuchałbyś dniem i nocą. No i co dalej? Co dalej? Ano nic dalej. Słuchałem, słuchałem. Lubość mi się jakowaś rozpływała po kościach, aż w końcu śpiewanie ucichło. Widać, syrena schowała się na nocleg w źródełku, bo już i słońce zachodziło, a ja powlokłem się do chaty, alem całą noc spać nie mógł, inom o tej syrenie rozmyślał. Ciekawość, warto by ją wypatrzyć, zobaczyć. Ale jak? Toć jeśli nas ujrzy, umknie i skryje się w wodzie. A zresztą, może to i grzech przyglądać się takowej stworze niechrzczonej i kuszącego jej śpiewania słuchać? Grzech, nie grzech, nie wiada. Najlepiej zapytać o to ojca Barnaby, pustelnika. To człowiek mądry i pobożny. On powie i nauczy, co czynić nam należy. Rzetelnie mówicie, kumie Mateuszu, chodźmy do pustelnika Barnaby. A no to i chodźmy. Ryby przez ten czas z Wisły nie uciekną, a my się od duchownej osoby przeróżności dowiemy. Tak rozmawiali z sobą dwaj rybacy z nad Wisły w owych zamierzchłych czasach, gdy na miejscu dzisiejszej Warszawy, a właściwie jej Powiśla, leżała niewielka rybacka osada, otoczona gęstymi lasami, w których roiło się od grubego zwierza, łosiów, turów, wilków i niedźwiedzi. Więc powiadacie, że śpiewała? A już ci śpiewała, gadałem przecie. Hm. I często se tak podśpiewuje? A co dnia. Jak tylko słoneczko Boże ma się ku zachodowi i czerwienią a złotem pomaluje Wisełkę, wraz ci się na Bugaju jej piosenka rozlega. I długo też nuci? Do zachodu. Jak się ino ciemno zrobi na świecie, już jej nie słychać. To nocami nigdy ze źródła nie wychodzi?
Czy wychodzi, czy nie wychodzi, tego to ja nie wiem. Ale przypomniałem powiedzieć, że w pełni miesiąca też śpiewa. Nieraz mnie ze snu budzi blask księżycowy, co do chałupy zagląda, siadam se na posłaniu, aż ci tu odgłos jakowyś dolata z daleka, jakby skowronek, jakby dzwonek, jakby skrzypeczki lipowe. A to ona. O to mi chodziło właśnie, więc trzeba tak zrobić. Tu ojciec Barnaba zadumał się na długą chwilę, a obaj rybacy czekali w skupieniu, aż namyśli się, co poradzić. Ojciec Barnaba był to starzec wysoki, chudy, siwobrody, łysy jak kolano, odziany w długą samodziałową opończę. Na pomarszczonym jego obliczu rysowały się powaga i dobroć. Wszyscy trzej siedzieli przed budką pustelnika na ławie uczynionej z dwóch pieńków, na których położoną z gruba obciosaną deskę. Było to lipcowe popołudnie i cudnie było w boru, pachnącym żywicą i kwiatami. Ptaki śpiewały radośnie, pszczoły wesoło brzęczały, a zielony dzięcioł w czerwonym kapturku stukał dziobkiem jak młotkiem w korę rozłożystego dębu i wydłubywał robaki. A ojciec Barnaba namyślał się, namyślał, aż rzecze. Więc trzeba tak zrobić. W pełni miesiąca wybierzemy się we trzech do źródełka. Na odzienia nasze naczepić należy gałęzi świeżo zerwanych, najlepiej lipowych, kwiatem okrytych, żeby syrena człowieka nie poczuła, bo się nie pokaże. Zaczaimy się przy samym źródle, a gdy wynidzie i śpiewać zacznie, wtedy zarzucimy na nią sznur, spleciony z cienkich witek wierzbowych, święconą wodą skropiony, ile że takiego się żaden czar nie ima. Zwiążemy i miłościwemu księciu na Czersku zawieziemy w darze. Niech ją na zamku trzyma i niech mu wyśpiewuje. Ale uszy woskiem musimy sobie zatkać, żeby jej narzekań i lamentów nie słyszeć. Bo inaczej serce w nas tak zemdleje, że nie będziemy mieli mocy wziąć jej w niewolę. Srodze jest żałośliwe syrenie śpiewanie. Tak jest, jak mówicie, ojcze Barnabo. Wiem ci ja o tym, bom te piosenki słyszał. Żaden miód, by najprzedniejszy tak człowieka nie upoi, jako on głos syreni. Więc wtedy do pełni miesięcznej. Tak jest, do pełni.
I rozeszli się w swoje strony. Rybacy nad Wisłę do zarzuconych sieci, a ojciec Barnaba na modlitwę. Tam, gdzie dziś nad samym prawie wybrzeżem Wisły, poniżej starożytnych kamienic Starego Miasta, rozciąga się ulica Bugaj zwana, przed wielu, wielu laty szumiał las zielony, odwieczny. W lesie tym z pagórka wznoszącego się nad rzeką tryskało źródło i rozlewało się w głęboki, bystro płynący potok. Nad potokiem rosły białokore brzozy. Wierzby pokrzywione maczały w nim długie gałęzie. Kwitnęły polne róże i niezapominajki haftowały niebieskimi kwiatkami zielony trawny kobierzec. W tym potoku mieszkała właśnie syrena. Była piękna, pogodna noc miesięczna. Srebrzysta pełnia żeglowała przez błękitne, usiane gwiazdami niebo i przyglądała się ziemi uśpionej lasowi i źródłu. Ale w lesie nie wszyscy spali. Za brzoz i wierzb stojących nad potokiem widać było trzy skulone postacie. Przycupnęły one wśród krzaków gęstych i ciekawymi oczami spozierały w wodę potoku, mieniącą się srebrzyście od blasku tarczy miesięcznej. Byli to dwaj rybacy, Szymon i Mateusz, i pustelnik, ojciec Barnaba. Nagle z wody wynurzyła się przecudna postać. Była to dziewica nadziemskiej urody. W świetle miesięcznym widać ją było doskonale. Miała długie, kruczoczarne włosy, pierścieniami spływające na białą, jak z marmuru, wyrzeźbioną szyję. Szafirowe jej oczy, wzniesione ku pełni, patrzyły dziwnie przejmująco i smutno. A ozdobiona lekkim rumieńcem twarzyczka takim tchnęła czarodziejskim urokiem, że przyglądającym się jej rybakom aż serca zamarły ze wzruszenia. Syrena chwilę trwała w milczeniu, zapatrzona w niebo i w gwiazdy. I oto w ciszy tej czarownej nocy zadźwięczał śpiew tak piękny, tak kryształowo czysty, że zdawało się, iż i księżyc, i gwiazd miliony, i ziemia, i niebo zasłuchały się w niego do niepamięci. Wtem z krzaku cicho, bez szelestu wyskoczyły owe trzy postaci. I nie tak szybko rzuca się ryś drapieżny na przebiegającą łanię, jak oni.
Rzucili się na syrenę. Skrępowali ją powrósłem z witek wierzbowych splecionym i wyciągnęli z wody na murawę. Próżno się szamotała nieszczęsna, próżno ich ludzkim, a cudnym zaklinała głosem. Głos ten wzruszyć ich nie mógł, gdyż wedle rady ojca Barnaby uszy mieli woskiem szczelnie zatkane. Co teraz począć? No co z nią począć? Jęli się pytać obaj rybacy zdyszanym, gorączkowym głosem. Co począć? Rzeknie pustelnik. Poczekajcie, zaraz wam powiem. Nim ją do jego miłości księcia na Czersku zawieziem, a wieść przecież nie będziemy po nocy, zamkniemy syrenę w oborze, a pilnować jej będzie Staszek, pastuch gromadzkiego bydła. Skoro świt, zaś wóz drabiniasty sianem wymości i jazda do Czerska. Dobrze mówię? Dobrze mówicie, ojcze Barnabo, bardzo dobrze. Miesiąc świecił tuż nad polanką, gdzie rybacy złożyli skrępowaną syrenę. I widać ją było wybornie. Do pasa była to, jak się już rzekło, panna nad podziw urodziwa. Od pasa zasie ryba srebrzystą łuską błyszcząca. Leżała biedna bez ruchu, z zawartymi cudnymi oczami. Ręce wzdłuż ciała opuściwszy i tylko rybi ogon, długi a giętki, uderzał kiedy niekiedy o ziemię, zupełnie jak u wyjętego z wody karpia lub szczupaka. Czas nam w drogę, przemówił pustelnik. Bierzcie ją! Szymon i Mateusz dźwignęli syrenę i ponieśli ją w stronę wioski. Otwieraj, Staszku, otwieraj no prędzej, cóż to? Zarżnęli cię zbóje, że się nie ruszasz? Nie gramol się, gamoniu, no skorzej, skorzej! I rozległy się głośne uderzenia krzepkich pięści Szymona i Mateusza we wrota obory. Oni to bowiem wraz z pustelnikiem Barnabą dobijali się uporczywie do wielkiego drewnianego budynku, w którego ścianach przez wyrzezane otwory widać było rogate łby i mokre pyski licznych krów. A co tam, kto tam? To idę, już idę. A któż to tam tak łomoce po nocy? Pali się, czy co takiego? Zaszurgał ktoś bosymi nogami, odozwało się szerokie ziewnięcie. W ciemnościach niepewna ręka szukała zawory, znalazła ją. Otwarła, skrzypnęły wrota. I z mroku wynurzyła się gibka, młodzieńcza postać pastucha Staszka.
Wszelki duch Pana Boga chwali. A czego to chce ta, ojcze Barnabo i wy, Szymonie i Mateuszu? Cichaj! Syrena, o widzisz? Syrena. Złapaliśmy ją. Niechaj tu przeleży do rana. O świcie do Czerska ją zawieziem, do księcia. Syrena? Jezusie Maryjo, prawda, jakaż ona śliczna. Nie prawiłbyś byle czego, śliczna. Czarownica, wiadomo. Taka ci najcudniejszą postać przybierze, aby tym łacniej otumanić chrześcijańską duszę. Boże miły, prawdę mówicie? To ona chrześcijańskie duszy tumani? I cóż ja mam z nią zrobić? Pilnować do zorzy, ale pilnuj bez ustanku. Nie zdrzemnij się. Uważaj, żeby postronków nie zerwała, bo ucieknie. Ha, każecie pilnować, to będę pilnować. A kiedyż po nią przyjdziecie? Mówili im, skoro świt. Teraz ją położę w oborze, niech leży. A ty, Staszku, pamiętaj, oka z niej nie spuszczaj. Patrz i patrz. Na twoją głowę ją zdaję. Już wy się nie bójta. Umiałem sobie dać radę z graniastym byczkiem, choć bez skurcyja zły jak sam diabeł, to i z syreną poradzę. No to bywaj zdrowy. Będziem tu z powrotem ino patrzeć. Staszek został sam na sam z syreną. Leżała ona pod ścianą obory, na wprost jednego z otworów okiennych. W przeciwległej ścianie wyciętych, a Staszek siadł naprzeciwko i tak jak mu rozkazali, patrzył na nią bacznie i oczu z dziwowiska nie spuszczał. Miesiąc świecił w ten otwór ścienny mocnym blaskiem i osrebrzał cudną twarzyczkę syreny, w której to twarzyczce jaśniały jak gwiazdy modre, wilgotne od łez przesmutne oczy. I nie cniło się Staszkowi spozierać tak nieustannie na syrenę, bo nigdy, nigdy jako żywo nie widział podobnie urodziwego lica i źrenic równie głębokich, przepastnych i czaru zaziemskiego pełnych. I nagle syrena spojrzała na Staszka swymi czarodziejskimi oczami. Uniosła przepiękną, opierścienioną zwojami czarnych włosów główkę, otworzyła koralowe usteczka i zaśpiewała. Zaśpiewała jakąś piosenkę bez słów, piosenkę tak cudną, że drzewa za oborą przestały szumieć, a krowy łby ciężkie od żłobów zwróciły w jej stronę. Żuć przestały i zasłuchały się w oszołamiającą pieśń syreny. Staszek był na wpół przytomny. Jak żyje, nie słyszał nic podobnego. Śpiew syreny grał na jego sercu tak, jak gra wiosna na sercu każdego człowieka. Uczuł, że dzieje się z nim coś dziwnego.
Że jest jakiś lepszy, jakiś mądrzejszy, że otwierają się przed nim światy, o których nigdy dotychczas nie pomyślał, światy pełne aniołów i cudów. A syrena nagle spojrzała wprost w oczy Staszka i rzekła: rozwiąż mnie! Nie zawahał się ani na chwilę. Podszedł ku syrenie i kozikiem rozciął krępujące ją postronki. A dziwowisko ślicznymi rączkami objęło go za szyję i szepnęło: otwórz wrota i chodź za mną. Usłuchał. Otworzył wrota na ścieżaj i czekał, co się stanie. Nie czekał długo. Syrena uniosła się ze słomy, na której leżała i skacząc na swoim rybim ogonie przeszła przez wrota i skierowała się w stronę Wisły. Szła i śpiewała. Krowy wyciągnęły za nią łby i poczęły ryczeć żałośnie. Drzewa szumiały do wtóru piosence syreniej, a szumiały tak smutnie, aż niebo drobnymi łzami sypać jęło i zachmurzyło się ponuro. A Staszek, jak urzeczony, szedł za nią, szedł za nią bez woli i bez myśli. Ustał deszcz, wybłysnęło słońce. Z chałup wychodzili ludzie i ze zdumieniem patrzyli na widok tak nadzwyczajny. A syrena szła i śpiewała. A gdy już była tuż, tuż nad brzegiem Wisły, odwróciła się. Spojrzała ku wiosce i zawołała na głos cały. Kochałam cię, ty brzegu wiślany, kochałam was, ludzie prości i serca dobrego. Byłam waszą pieśnią, waszym czarem życia. Czemuż wzięliście mnie w niewolę? Czemuż chcieliście, abym w pętach w więzieniu na rozkaz książęcy śpiewała? Śpiewałam wam, ludzie prości, ludzie serca cichego i dobrego, ale na rozkaz śpiewać nie chcę i nie będę. Wolę skryć się na wieki w fale wiślane, wolę zniknąć sprzed waszych oczu i tylko szumem rzeki do was przemawiać. A gdy przyjdą czasy ciężkie i twarde, czasy, o których nie śni się ani wam, ani dzieciom i wnukom dzieci waszych, śnić się jeszcze nie będzie, wtedy w lata krzywdy i klęski szum fal wiślanych śpiewać będzie potomkom waszym o nadziei, o sile, o zwycięstwie. A tu tymczasem pędem do wioski lecą ku brzegowi obaj rybacy i pustelnik stary i krzyczą: łapaj, trzymaj, nie puszczaj, ale nie puszczaj! Już ci syrena chlup do wody, a za nią w te pędy Staszek skoczył, wychynął z rzeki, rozejrzał się dookoła, zawołał: Bóg z wami! I zniknął.
Minęły lata i wieki. Na miejscu wioski miasto powstało ludne, bogate, warowne. A miasto owo, później stolica, na pamiątkę dziwnej przygody z syreną, wzięło ją za godło swoje. I godło to po dzień dzisiejszy widnieje na ratuszu Warszawy.